Na ulicy świt, w oczach błysk, w głowie tysiąc dawnych myśli. Kiedyś bała się patrzeć w cień, dziś już wie, kim naprawdę jest. Zrzuca z ramion cudzy strach, z każdym krokiem rodzi blask. Nie pyta już, dokąd iść, bo w rytmie serca płynie jej krwi świt. Tańczę, więc jestem, z każdą nutą rodzę się znów, na bosaka przez deszcz i gniew, bo taniec to mój własny cud. Nie zatrzymasz mnie już, nie dziś. To mój ogień, mój krzyk, mój świt. Tańczę, więc jestem, w tym ruchu mam cały swój świat. Kiedy ciało mówi dość, dusza krzyczy dalej chodź, bo w każdym ruchu, w każdym dźwięku zostawia ból, odzyskuje wdzięk. Patrz, jak błyszczy w oczach kurz, po drodze zgubiła swój lęk i gniew. Nie potrzebuje już niczyich słów, jej wolność gra w rytmie jej serc. Tańczę, więc jestem, z każdą nutą rodzę się znów, na bosaka przez deszcz i gniew, bo taniec to mój własny cud. Nie zatrzymasz mnie już, nie dziś. To mój ogień, mój krzyk, mój świt. Tańczę, więc jestem, w tym ruchu mam cały swój świat. Niech bije rytm jak serca dzwon, niech spadnie z niej każdy sąd, bo kiedy tańczy, znika cień i wszystko znów ma sens. Tańczę, więc jestem, niech niesie mnie światło i dźwięk. Nie szukam już nic, bo wiem, w tym ruchu odnajduję sen. Nie zatrzymasz mnie, nie dziś. To mój ogień, mój rytm, mój świt. Tańczę, więc jestem i wreszcie żyję tak, jak chcę. O, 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 o.